Witam Państwa, mam na imię Tomasz, reprezentuję firmę AutoExe, która zajmuje się wyszukiwaniem perełek samochodów używanych od pierwszych właścicieli, zawsze kupowanych w salonach, czyli mówimy o krajówkach. O tym powiem nieco trochę później, natomiast teraz chciałbym Państwa zaprosić takim tytułem szybkiego wstępu na zobaczenie jednej z naszych takich perełek, to jest samochodu Alfa Romeo Giulietta. O nim troszkę powiem jeszcze później. Zapraszam do oglądania. Zanim Państwa zaproszę do środka i żebyście sobie zobaczyli, jak wygląda on w środku, powiem, że to jest 2015 rok z przebiegiem 55 tysięcy kilometrów. To, co jest ważne, to co powiedziałem na samym początku. Mamy samochody bezwypadkowe od pierwszych właścicieli i tak samo jest również i w tym przypadku. Samochód jest nigdy nie malowany, nie był naprawiany, blacharz go w ogóle nie dotykał żadną swoją ręką. Także jak widzicie, samochód jest w oryginale. Oczywiście nie pewnie jakieś tam mikroryski ktoś tam zauważy, jeżeli się będzie mocno skupiał. Natomiast tak jak powiedziałem, mówimy o oryginalnym stanie, oryginalnym lakierze. Wisienką na torcie, o czym powiem to również później, jest jeszcze jego silnik, bo to jest 1.4 z przebiegiem 55 tysięcy, ale z mocą 170 koni. O tym powiem, jak pokażemy Wam ten silnik, a na razie zapraszam do środka.
Tutaj kolega Wam pokazuje, jak to wygląda przy rozłożonej tej półce, ale zwróćcie uwagę na jakość i stan tej powłoki lakierniczej. Naprawdę samochód pięcioletni, 55 tysięcy przebiegu. Zobaczcie sami, jak to wszystko pięknie wygląda. Nic nie malowane, nic nie polerowane. Jak powiedziałem, wisienką na torcie w tym samochodzie jest silnik 1.4, tylko pojemność 1.4 TB MultiAir, takie ma ono znaczenie, to jest 170 koni. Włosi tutaj zastosowali elektrohydrauliczne sterowanie przeniosów do lotu, zaworów dolotowych. Zobaczcie, jak to wygląda. Zwróćcie też uwagę na to, że samochód tutaj nie był czyszczony, nie był myty. Wszystko jest w oryginale, jest suchutki, żadnych wycieków. Zapraszam bliżej Państwa. 1.4, a za chwilę usłyszycie, jak ten silniczek pracuje. Mimo takiej małej pojemności, sami zobaczcie, że charakter Alfa Romeo został tutaj zamknięty. Zapraszam, kolega tutaj, mam nadzieję, że to pokaże. Nie będę Państwa dalej męczył, ani siebie stresował, bo to jest dla mnie jakiś tam debiut. Powiem tylko tyle, zachęcam na naszą stronę, zobaczcie, poczytajcie o nas, zobaczcie, jakie mamy samochody, zobaczcie, jakie już żeśmy mieli. Za chwilę się Wam wyświetli link do naszej strony. Co mogę Wam jeszcze powiedzieć? Na naszej stronie w sekcji PDF możecie sobie zobaczyć, bo dajemy do wglądu dokumenty odnośnie historii samochodów od momentu zakupu po dzień dzisiejszy, więc zachęcam również do przejrzenia tego samochodu. Więcej szczegółów znajdziecie na ogłoszeniu. Cóż, pozostaje Wam się tylko z wami pożegnać. Mam nadzieję, że Wam się samochód spodobał i że niedługo z kimś z Państwa się zobaczymy osobiście. Do widzenia. Tak jak obiecałem, powiem coś na temat samochodu, jak się go prowadzi. No cóż mogę powiedzieć. Super. Samochód jest zwarty, sztywny. Charakter sportowy Alfa Romeo tutaj widać. Siedzenia są niesamowicie ergonomiczne, wszystko pięknie trzyma, kierownica w idealnym położeniu. Naprawdę rewelacja. Do tego ten sportowy charakter. Co jeszcze tutaj mogę powiedzieć? Zobaczcie, już go przestawiłem na tryb sportowy. Jak ktoś będzie chciał się pobawić, to się bawi. Zobaczcie, jak to idzie. To jest ta muzyka, którą kocham.
Niesamowicie zrywny samochód, elastycznie, nieprawdopodobnie. Mimo tego silnika 1.4 czuć moc. Samochód naprawdę się trzyma drogi idealnie. Jak na Alfę przystało. Zobaczcie, co się będzie działo. Nie będę dalej szalał, bo szkoda prawa jazdy. To było dla celów testowych i pokazowych, co ten samochód potrafi. Pięknie brzmi, pięknie ta muzyka mimo tego małego silnika 1.4 robi jednak robotę. Naprawdę polecam, samochód jest, i tak powiedziałem, samochód mamy od pierwszego właściciela, w oryginale, nigdy nie był uderzony, nigdy nie był malowany. Zresztą tylko takie samochody posiadamy. Zachęcam jeszcze raz do odwiedzin naszej strony, tam powinno Wam się wyświetlić. Cóż, AutoExe zaprasza, do zobaczenia.